Gdy nikt nie widzi, uwalniam sobie mało lata z podwórka. Ej, czuję się jak król, gdy nawijam do lustra. Świat jest mój, moja scena full clip odbija szkło i nikt mi nie zabroni latać niczym Travis Scott.
Świat jest mój, moja scena full clip odbija szkło i nikt mi nie zabroni latać niczym Travis Scott.
3, 2, 1, start. 5 lewy i 5 prawy, 100, 4 lewy, 3 prawy, 400. 1 prawy, 1 lewy, 200. 5 prawy, 5 lewy, z uwagą i 1 lewy. 1 prawy, 100. Hak lewy, 250. 4 lewy, 150. Prawą. 6 lewy. 5 prawy, 5 lewy, 6 prawy, 50, 5 prawy i z uwagą 1 lewy, 5 prawy, 120. Prawą i 6 prawy, nie wypuszczaj, do 6 lewy, prawą, z uwagą 100, z uwagą i hopa, do mety stop.
Bóg miał swój plan, wybacz, mój projekt lepszy. Spalam wrogów w maskotach, nie mówiąc o nieobecnych. A? Biały jak bledki, choć w duszy to back in black beat. Rozwala sufit studio, spadają na głowę cegły. Ja przed lustrem niczym za kierą Rolls Royce'a. King Von blok, celowniki na obsach. Psychologia do końca, trzymamy wzrokowy kontakt. Bra. Dwa palce w górę, jakbym strzelał to front, brat. Mam broń na czas, czy dom to plac zabaw. Mój sport to rap i wciąż to tak działa. Młody ostry, gdybyś widział mnie w tej chwili, to byś zwątpił. Niczym we Friday'u Smoki, choć w rozmiarze Biggie Smalls i nie ma mocnych.
3, 2, 1, start. Przez szczyt 200. 6 lewy 200. Ostrożnie 4 prawy, otwarty do lewą, 4 prawy, zacisk 250. Prawą, przez szczyt 90, 4 lewy. 6 prawy, 400. Przez szczyt prawą 150, 5 lewy, 6 prawy, 6 lewy, długi, 6 prawy, przez szczyt, 5 lewy, ostrożnie, przez szczyt do 4 prawy, długi, 80, 4 lewy. Przez szczyt do 5 prawy i 4 lewy, 4 prawy, 70, 6 lewy, ostrożnie, zacisk. 1 lewy, ciasny, 50, 4 prawy, otwarty, 120. 6 lewy, 5 prawy, ostrożnie, 3 lewy, 1 prawy, zacisk, 6 lewy, ciąć i 5 prawy, 3 lewy, nie ciąć, 5 prawy, 3 lewy, długi, 4 prawy, nie ciąć i <clears throat> 4 prawy, 3 lewy, 5 prawy, prawą, przez szczyt, 6 lewy, 6 prawy, 5 lewy i ostrożnie, 1 prawy, nie ciąć, 6 lewy, 70, 4 lewy, lewą, na 4 prawy, otwarty, 6 prawy, 80, 6 lewy, nacisk, 3 lewy, 120, 6 prawy, lewą, 4 prawy, ciasny, 5 lewy, przez szczyt, 100, 5 prawy, otwarty, ciąć, 150, 6 prawy, przez szczyt i śmiało, 200, 5 prawy, długi, 5 prawy, ciasny, 4 lewy, przez szczyt, 6 lewy, do 5 lewy, 30, prostój, 3 prawy, 5 lewy, przez szczyt, 4 prawy, otwarty, 250, lewą, przez szczyt, 5 prawy, 4 lewy, 5 prawy, 200, 4 lewy, ciąć 100, 4 lewy, 80, 5 lewy, 80, 6 lewy i 4 prawy, otwarty, 80 i 4 prawy, ciasny, 6 lewy, 6 lewy, 6 prawy, 120, 6 lewy, 120, ostrożnie, lewą do 1 prawy, nie ciąć, 200, 6 lewy, przez szczyt, 6 prawy, przez szczyt, lewą, 6 lewy, długi, 150, 6 prawy, przez szczyt, 150, 6 prawy, ciąć, 6 lewy, przez szczyt, 6 prawy, 6 lewy, nacisk do 4 lewy, ciasny, 6 prawy, do 1 lewy, 4 prawy, 150, 6 prawy, ciasny, 5 prawy, 120, 3 lewy, nacisk, 250, 6 prawy i 5 lewy, 4 prawy, 4 lewy, 6 prawy, 200, 5 lewy, długi do 6 prawy, nie ciąć, 90, ostrożnie do 3 prawy, 5 lewy, przez szczyt, 4 prawy, nie ciąć, 200, 6 prawy, 120. 6 lewy do 5 prawy, <clears throat> 120, 5 lewy, 120, lewą, 6 prawy, 120, 6 prawy do 6 lewy, <clears throat> 300, 6 prawy, 5 lewy, nacisk, 200. Z uwagą, z uwagą, 5 prawy, 4 lewy, do 4 prawy, 250, 6 lewy, 150, 5 lewy, ostrożnie, 5 prawy, ciasny, 3 lewy, 4 prawy, nie ciąć, 150, 6 prawy, otwarty, 5 lewy, przez szczyt, 150, 6 lewy, 55 prawy, długi, 4 lewy, 200, 4 prawy, ciąć, 4 lewy, długi, 6 prawy, długi, 90, 5 prawy, otwarty, 80, 6 lewy, 6 prawy, 6 lewy, 150, 6 prawy, 120. Ostrożnie, 4 prawy, ciasny, hopa, prawą, 120, 5 lewy, długi, 150, prawą, do 6 lewy, długi, 60, 6 lewy, do 6 prawy, ostrożnie, 3 prawy, 4 lewy, 150, 5 prawy, nacisk, przez szczyt, 6 lewy, długi, 150, 5 prawy, nacisk, przez szczyt, 250, 5 lewy, 200. Przez szczyt, długi, śmiało, 120, 6 lewy, ostrożnie, 5 prawy, długi, 300. 6 prawy, otwarty, 200. Ostrożnie, ostrożnie, 6 lewy, nacisk, 4 lewy, ciasny, 1 prawy, nacisk. Stop.
Co by mogli mnie ogarnąć, ja jak dzieciak, co przed blokiem po golu krzyczy Ronaldo. Widzisz świat, co uderza niczym nostalgia w emocje. Choć udało mi się dojrzeć, raczej nigdy nie dorosnę, jebać to.
Gdy nikt nie widzi, uwalniam w sobie mało lata z podwórka. Ej, czuję się jak król, gdy nawijam do lustra. Świat jest mój, moja scena full clip, odbija szkło i nikt mi nie zabroni latać niczym Travis Scott.
A świat jest mój, moja scena full clip.
3, 2, 1, start. 4 lewy. 4 prawy, 50, 5 prawy, 120. Ostrożnie, nie wypuszczaj. Przez szczyt i 3 lewy, ciasny, garb i 6 prawy i nie wypuszczaj. Przez szczyt 100, 3 prawy i 4 lewy, 30, 4 prawy, 80. 3 lewy, ciasny, garb, 200. Nie wypuszczaj. Przez szczyt 60, ostrożnie, 5 prawy, ciasny, do 1 lewy, garb i 5 prawy, przez szczyt 300. Nie wypuszczaj. Przez szczyt 150. Ostrożnie, 3 lewy, zacisk, ciasny i 5 prawy, 70. Ostrożnie, 1 lewy do 4 lewy, 80. 6 prawy i 5 lewy i 1 prawy i 1 prawy, otwarty, 100. Hak lewy, otwarty, 300. Ostrożnie, 6 lewy do 5 prawy, ciąć 150. 3 lewy do 4 lewy, 40, 4 lewy, długi. I nie wypuszczaj, przez szczyt 60. 6 prawy, przez szczyt 60. 4 prawy do 5 lewy, ciasny, 30, 6 lewy, 90. Ostrożnie, 6 lewy, przez szczyt, 53 lewy, ciasny, nie ciąć do 3 prawy, 120, nie wypuszczaj, przez szczyt, 35 prawy i 6 prawy, przez szczyt, długi, 80, 3 prawy, ciasny, nie ciąć, do mety stop.
Odbija szkło i nikt mi nie zabroni latać niczym Travis Scott.
Puka ktoś.
Puka ktoś? Przykładowo, no.
Zaglądasz pan przez wizjerek i patrzysz pan, czy to komornik, czy może dzielnicowy.
Dzielnicowy.
I dopiero wtedy pan otwiera.
Pokaż pan. Pokaż. Tak. To ile pan chcesz za ten fotoplastikon?
Kiedy wypuszczam dym, to jedyna z chwil, gdy chodzę z głową w chmurach. Mówią, ostry ma styl, jebać ten drip, dziś wolę z tobą siu.
3, 2, 1, start. 6 lewy, ciąć, 300. Nie wypuszczaj. Ostrożnie, hopa, 6 prawy, nie ciąć, 400. 6 lewy, nie ciąć, 250. 6 prawy.
Od lat tworzymy film, życiowy klip. Ty, ja, my, wy, ej, cały nasz blok. I ja to wiem, i ty to wiesz.
W rapie jest tylko jeden prawdziwy.